Yo, siemano widzowie, to jest film dla Doknesa. A z jakiej okazji, bo otóż na plastyce dostałem chustkę. Nie to, że się chwalę, ale Doknes narysowałem techno w połączeniu z Weather. Sam zobacz, czy to nie jest ładne? Doknes, oceń to w komentarzu. Czy to nie jest ładne właśnie? Czy to jest ładne, czy jakie? Dajcie suba, jeśli jest. Łapeczka w górę też może. Dajcie suba i lajka, jeśli jest ładne. Napiszcie w komentarzu sobie. A wiecie, że będzie Tekken od jutra, bo dobiliśmy dziesięć subskrypcji, a nawet jedenaście. No spójrzcie na ten kanał, dobra. Mamy fajnie, no filmie. Nie umiem okładek dawać, dobra, ale fajnie. Fajnie, dużo tego, więc... A, nie widzieliście, sorry. Dobra, patrzcie. Mało da. Patrzcie. Ile? Ja nie wiedziałem, że ja tyle wyświetleń. Wiecie widzowie, to ja nie wiem, czy ja nie deki w górę. Tylko cztery. No ja sobie też dałem łapkę, tylko jedną. Widzowie, tych mało. Dobra. Nowe filmiki. Do następnego odcinka lecimy. Do następnego widzowie. A ty, Doknes, też zobacz mój kanał. Napiszcie, o czym byście chcieli filmiki. No i do następnego.